Oho, kogo to paczka?
I figi.
Figa, ale węszysz, ale węszysz.
Ale
Figa od razu rozpoznała, że paczka przyszła do niej. Przyszedł do niej psi bufet, 8 różnych smaków. Wcześniej widziałam psi bufet na Instagramie i słuchajcie, się aż zastanawiałam, czy to jest możliwe, żeby piesek tak wszystko fajnie zjadał. Figa raczej należy do niejadków. Ja wiem, że ona wygląda na słodką, puchatą kuleczkę, ale właśnie, to ona jest tylko taka puszysta, a tak naprawdę to jest fit dziewczyna. No i od kiedy mamy psi bufet, naprawdę nie mamy żadnego problemu z tym, żeby Figa nie jadła. Wręcz przeciwnie, ona po prostu to pochłania i miska od razu, kiedy odchodzi, jest pusta. Psi bufet działa na zasadzie subskrypcji, czyli tak jak Netflix. Wcześniej wchodzicie tam na stronę, uzupełniacie krótką ankietę, tak żeby jedzenie było dobrane pod potrzeby waszego pieska. Na przykład są pytania odnośnie alergii, ale też wagi psa, więc naprawdę fajnie jest to dobrane, a jedzenie jest takie wartościowe. Psi bufet to aż 8 różnych smaków. Mamy tutaj rybkę, wołowinę, jagnię, indyczy kąsek, prosie, kurcze, dziczyzna, więc jest naprawdę z czego wybierać. To przychodzi tak zapakowane. Takie jedzonko, jeżeli chodzi o najbliższy tydzień, to sobie zostawiamy w lodówce, a na pozostałe dni mrozimy. No i później po prostu rozmrażamy i albo podgrzewamy, w zależności jakie są preferencje waszego psiaka, czy lubią takie jedzenie w temperaturze pokojowej, czy podgrzane. Więc jeżeli macie ochotę spróbować, to zostawiamy Wam z Figą tutaj nasz kod zniżkowy, który daje 40% zniżki na dwa pierwsze zamówienia. I zostawiamy Wam też oczywiście link. Figa, to nie jest Twoja zabawka. To jest Lifci. No, byłby płacz. Lalka uratowana w ostatniej chwili.